Cześć, witam Was Łódzki MOSiR, witam Was na zajęciach WF-u. Dzisiaj będę do tych zajęć potrzebował butelkę. Ona będzie naszym ogranicznikiem, co będziemy mogli do jej wysokości, bym to powiedział, lub do ciężaru będziemy mogli wykonywać z tą butelką. Będzie pomocna do naszych wszystkich ćwiczeń, które będziemy tutaj wykonywali. Myślę, że każdy z Was taką butelkę znajdzie sobie w domu, a jeżeli nie butelka, to przynajmniej coś innego takiego, żeby ten ogranicznik był, żebyśmy mogli ewentualnie dotknąć nogą, dotknąć ręką naszego tego przyboru. Jeżeli jesteście przygotowani, oczywiście nie zapominając jeszcze o wodzie mineralnej lub o jakimś dodatkowym napoju z odżywką. Także jeżeli jesteście przygotowani, myślę, że możemy zacząć dzisiejsze zajęcia i one będą dość intensywne, dlatego że lekcja WF-u zazwyczaj charakteryzuje się sporą intensywnością, dlatego my dzisiaj również troszkę pobiegamy, poskaczemy, ale będzie również dużo ćwiczeń ogólnorozwojowych, także zachęcam do ćwiczeń. Pierwsze, kładziemy sobie butelkę przed sobą, myślę, że metr to nam wystarczy. I pierwsze ćwiczenie, które będziemy wykonywali, dobiegamy sobie do buteleczki, hop, dotykamy jedną, drugą nogą, biegamy sobie do przodu, do tyłu lekko, dotykamy stopą, hop, hop, takie czucie podeszwowe i biegniemy sobie. Pamiętajmy o tym, że mamy ograniczenia, które nie pozwalają nam do takich ćwiczeń, które myślę, że i my byśmy chcieli Wam pokazać i Wy również moglibyście to zrobić w domu, ale myślę, że tutaj dzisiaj z tą butelką, zresztą wszystkie ćwiczenia i zajęcia, które przygotowujemy my jako instruktorzy MOSiR, możecie wykonać sobie śmiało w domu. I jeszcze ostatni raz do tyłu. Chwila odpoczynku, oddechu. Myślę, że pierwsze ćwiczenia takie dość trudne do tego, żeby złapać odpowiedni oddech. Zawsze zaczynamy jakieś ćwiczenie od truchtu, to myślę, że ciężko jest złapać, ale tyle już co ćwiczycie z nami, to myślę, że nie będzie problemu żadnego. Teraz kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Spokojnie, krok odstawny, hop, Koło naszej butelki idziemy sobie w jedną stronę, później w drugą stronę, a na razie jeszcze chwila odpoczynku, spokojnie. Nabieramy nosem wdech, ustami wydech. Pogoda świetna, także okienka myślę, że pootwierane, nabieramy świeżego powietrza i zaczynamy. Hop. Idziemy sobie od stawno do stawny, w jedną, w drugą stronę. Na razie zaczniemy. Idzie prawa noga, hop. I później lewa, czyli jedna strona, druga strona. Raz dominuje prawa noga, raz lewa. Spokojnie. Złapać sobie rytm. Trzy kroki, dwa kroki w jedną. Tak jak powiedziałem, nie musimy mieć bardzo dużej przestrzeni po to, żeby ćwiczyć, czy też w pozycji stojącej, czy leżącej. Każdy z Was na pewno znajdzie sobie spokojnie jakieś miejsce u siebie w domu. Ale każdą chwilę warto wykorzystać na ćwiczenia, szczególnie ćwiczenia z MOSiR. I przechodzimy jeszcze na jedną. I spokojnie znowu chwila odpoczynku, rozluźnienia. Nabierz sobie nosem wdech, usta wydech. Spokojnie. I teraz kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Dobiegamy sobie raz z jednej strony, raz z drugiej strony. Tak jak widzicie, u mnie butelka cały czas leży tak jak została położona. Dobiegamy sobie. Lewa noga bliżej, przekładamy raz, wracamy sobie. I dobiegamy. I druga noga, przekładamy, prawa noga, hop, dołącz do tyłu. Jedna noga tylko pracuje. Raz w jedną, hop i przełóż sobie. I na zewnątrz, hop, i druga. I za chwilę przygotuj się, zacznij sobie na razie nisko, a potem coraz wyżej i dynamicznie. I rozpoczynamy. Hop, jedna nóżka, powrót. I znowu druga, hop i powrót. Staraj się nie nadepnąć na butelkę, hop, przełóż sobie. Na zewnątrz, tak jest. I prawa noga w moim przypadku. I do tyłu. Tak jak powiedziałem na samym początku, będzie troszeczkę tego biegania, ale myślę, że za każdym razem, kiedy jest przerwa wypoczynkowa, dochodzimy do siebie i zaczynaj coraz wyżej, hop, jedna noga, I druga na zewnątrz. Przełóż sobie coraz wyżej, luźno. Nie musisz robić tego szybko. Jeżeli chcesz zrobić wolniej, to normalnie dojdź sobie do butelki, przełóż. A jeżeli nie masz butelki, to nad przyborem, który sobie przygotowałeś. I hop. Tak jest. I do boku. I bok. I jeszcze idziemy sobie dwa razy na jedną nogę, dwa razy na drugą. Lewa, prawa, jeszcze po jednym razie. Hop, do góry. Świetnie. I super. I znowu chwila rozluźnienia. Rozluźnij sobie nogi. Spokojnie. Nabierz znowu. Nosem wdech. Nabierz sobie powietrza. Spokojnie, luźno. Wypuść. I znowu. Do góry. I luźno. I ostatni raz. Do góry. Hop i luźno. Kolejne ćwiczenie, które będziemy tutaj przeprowadzali, to jest przeskok przez naszą przeszkodę. Raz przeskakujemy, noga lewa, raz prawa, czyli lewa noga, prawa dołącza, hop. Wracamy sobie tyłem, żeby się nie przewrócić. Znowu prawa noga, hop, lewa dołącza i wracamy tyłem. Jeżeli jakieś są problemy, przechodź w miarę dynamicznie, hop, raz lewą, raz prawą nogą, cofnij się do tyłu, hop. Tak tylko, żeby przeskoczyć przez nasz przybór. I uwaga, przygotuj się, 3, 2, 1 i zaczynamy. Bieg, hop, lewa noga i powrót. Hop, prawa noga. Staraj się zawsze przeskoki robić na śródstopiu. Osoby albo dzieci młodsze zawsze mówimy, żeby na paluszkach oczywiście, tak żeby nie słychać bardzo było, jak skaczemy na pełnych stopach, co się bardzo często zdarza. Dlatego staramy się hop, amortyzować na śródstopiu i przeskocz sobie raz na jedną nogę, hop, prawa, lewa dołącza. I później lewa nóżka, hop i prawa dołącza. Wybiegnij sobie do tyłu, spokojnie.
I jeszcze, jeszcze. Przeskok na prawą nogę, hop, prawa nóżka, hop, lewa noga. Tak jest. I znowu chwila oddechu, odpoczynku. Teraz sobie zmienimy trochę ustawienie naszej butelki, żeby było bardziej czytelne, widoczne dla Was. Jeszcze spokojnie. Rozluźnij sobie nóżkę. I teraz spróbujemy sobie spokojnie z jednej strony na drugą, czyli idziemy sobie lekko krok odstawno-dostawny, przeskocz, hop. I na drugą stronę również. Hop, hop. Spokojnie, lekki truchcik w jedną, drugą stronę i nad naszym przyporem przeskakujemy. Jeszcze łapiemy sobie oddech, króciutka szyja, wypuść. Nos wdech, usta wydech. I uwaga, powoli przygotowujemy się. Krótki kroczek, truchcik w miejscu, hop, przeskocz i wróć. Hop, tak jest. I do boku. Robiliśmy do przodu, raz lewa, raz prawa noga. Teraz wykonujemy ćwiczenie. Raz na jedną, raz na drugą, bokiem cały czas. Biegamy sobie w prawą, w lewą stronę. I znowu pamiętaj, że masz zawsze możliwość taką, że możesz sobie po prostu przejść nad butelką, a pozostałe osoby, które chcą poćwiczyć więcej, wykonują ćwiczenie tak jak ja. Przeskakujemy sobie na prawą, hop, na lewą stronę. Jeszcze po dwa razy na jedną, hop, lewa noga pierwsza, prawa nóżka, hop, znowu lewa noga, hop, i prawa noga, i znowu. Rozluźniamy spokojnie, rozluźnij sobie, rozluźnij. Ja się troszeczkę napiję przygotowanego napoju, także Wy również macie na to czas, że uzupełnimy trochę płyny, tym bardziej, że mimo że jesteśmy w pomieszczeniu, no to jednak ta temperatura, która teraz jest coraz wyższa, na pewno nie pomaga bardzo w ćwiczeniach, ale taki mamy klimat, jak to ktoś powiedział.
Znowu przechodzimy sobie do truchciku. Tym razem troszeczkę popracują nogi. Będziemy dobiegali sobie do naszej buteleczki. Hop, króciutki ruch. I z powrotem sobie wracamy tyłem. I raz przechodzimy przez jedno ramię, raz przez drugie. Chciałbym, żebyśmy dobiegając do naszej butelki trochę popracowali. Króciutko hop na nóżkach, raz, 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 raz i spokojnie sobie wybiegamy do tyłu. Może być nawet chwila wypoczynku, tak jak powiedziałem, ja wykonuję te ćwiczenia cały czas, czyli dobiegam, wracam i dalej wykonuję swoje. I zaczynam. Hop, podrobić trochę nisko na nogach i powolutku sobie wróć. I znowu szerzej, hop, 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 hop. I powoli wracamy. Raz przez jedną stronę, raz przez drugą. Taka praca troszeczkę, jak bym powiedział, w obronie. Pracujemy w piłce ręcznej nisko. I hop, i do tyłu. I znowu. Raz, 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 raz. Popracuj. I wróć sobie. Do tyłu luźniutko. Nabierz sobie oddechu. Tutaj dobiegnij, hop. 2, 3, 4 sekundy. Popracuj niżej. Zejdź niżej. Ugnij nóżki w kolanach. Hop. Popracuj. I spokojnie sobie wybiegnij do tyłu. I znowu. Hop. Pracujemy, przesuwając się jednocześnie trochę do przodu. Niziutko. I super. I jeszcze po jednym razie na stronę, czyli w moim przypadku wyjdę na lewą. Raz, raz, raz. Zrobię sobie powrót. I ostatni raz na prawą stronę. Hop. I spokojnie znowu. Chwila oddechu, rozluźnić, popracowały nogi. Nabieramy nosem wdech, usta wydech. Nos wdech, usta wydech. Teraz kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Jeszcze macie chwileczkę oddechu. Piłka, przepraszam. Butelka jest przed nami. Dobiegamy sobie z dowolnej strony. Hop, przekładamy nogę do środka, czyli lewa noga przekładana jest do prawej strony, a prawa noga do lewej. Staramy się zdecydowanie przełożyć jedną nogę, hop, cofnąć, czyli taki prosty, bym powiedział, taniec. Noga postawna do tyłu, przełóż, hop, cofnij i z drugiej strony to samo. Połóż nogę i znowu wykonujemy to z taką intensywnością, jaką dzisiaj Cię stać. I uwaga, 3, 2, 1 i hop, zaczynamy. Hop, przełóż sobie nóżkę. Wróć, raz jedną, raz drugą. Tak jest, spokojnie. Przekładamy sobie. Wybiegnij do tyłu, na wprost do buteleczki. Hop, i przekładamy. Raz na jedną, raz na drugą stronę. Prawa noga, hop, do lewej, lewa do prawej. I coraz wyżej sobie możemy ten nakładany kroczek zrobić. Dobiegnij, hop, zaakcentuj, podnieś nogę i wróć sobie. I świetnie. Jeszcze trzymamy swoje tempo. Oprócz samego biegu, truchtu. Cały czas zobaczcie, poszerzamy, powiększamy swój zakres ruchu w biodrach, kolanach. Ta mobilność w stawach powinna być jak największa, żeby uniesienie nogi nie sprawiało nam żadnego problemu. Jeszcze dwa razy na jedną, dwa razy na drugą. Prawa noga, hop, lewa noga, brawo. I jeszcze raz. Prawa noga, tak jest, przekładamy, hop. I lewa noga. I znowu spokojnie sobie odpocznij. Odpoczywamy sobie. Super. Nabieramy znowu nosem powietrza, ustami wypuszczamy. Nos wdech, usta wydech. Nos wdech, usta wydech. I ostatni raz. Brawo. I spokojnie pokazuję ćwiczenie, które będziemy wykonywali kolejne, czyli szybkość ruchu. Dobiegamy sobie z dowolnej strony i noga, która jest bliższa butelki, wykonuje szybki ruch 1, 2 i jest powrót. I wracamy sobie znowu do tyłu. Dobiegamy z drugiej strony i noga bliższa butelki wykonuje jak najszybciej. Hop, hop. Nie zatrzymujemy tam nogi, staramy się, żeby ta noga jak najszybciej się odbiła. Wykonujemy to w miarę szybko. Raz, dwa, hop. I sobie znowu wracamy, tak? Hop, hop. Pierwsze dotknięcie na zewnątrz.
I uwaga, 3, 2, 1, spokojnie dobiegamy. Raz, dwa. Hop i powrót z przeskokiem dynamicznym. 1, 2. Hop, nie zatrzymuj się, dobiegnij. Hop, hop. Tak jest, przełóż szybciej nogę. 1, 2 i dołączamy sobie. Pierwsza na zewnątrz, raz, dwa i dołącz. I na drugą stronę prawa noga, 1, 2. Hop, jak najszybciej staraj się. Hop, hop. Biec tył, przód możesz wolniej, natomiast sam ruch staraj się wykonać jak najszybciej. Pierwszy. 1, 2 i dołączamy i jest powrót. I idziemy sobie na drugą stronę. Hop, hop i znowu powrót. Hop, hop. Tak jest. Z takim przytupem bym powiedział. Hop, hop. I wracamy. Staramy się nie dotknąć butelki, chyba że się rzeczywiście coś wydarzy i za nisko nogę podniesiemy. Ale ogólnie właśnie po to przyrząd jest, żebyśmy my mogli podnieść tą nogę troszeczkę wyżej, zaakcentować. Raz, dwa. Świetnie. I jeszcze idziemy sobie. Hop, hop. I powrót. I znowu hop, hop. Tak jest. Brawo. Raz, dwa. Jeden, dwa. I ostatni raz idziemy. Na jedną, na drugą stronę. U mnie prawa noga, hop, raz. I lewa nóżka. Powrót i znowu spokojnie sobie rozluźniamy. Rozluźniamy sobie nogi. Znowu nabieramy nosem wdech, usta wydech. Spokojnie. Teraz kolejne nasze ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Również przybór będzie potrzebny. Wykonujemy sobie dobieg do niego. Ja postawię butelkę, będzie bardziej widoczne. Dobiegamy sobie. Noga, która jest bliższa, hop, dwa kółka w jedną, dwa koła w drugą i wracamy sobie do tyłu. Znowu stajemy na jednej nodze, hop, w dowolny sposób staramy się trzymać równowagę, jednocześnie kręcić koła. Dwa, trzy razy w jedną stronę, to już jest do Was dowolność. Najważniejsze to dobiegamy. Środek ciężkości jest na jednej nodze, hop, hop, staramy się utrzymać równowagę. Ręce z boku, nie trzymamy na biodrach. To nie taniec, tylko lekcja WF. I uwaga, Jak przygotowani, myślę, że odpoczynek spory. 3, 2, 1. Zacznij sobie od dowolnej nogi, dobiegnij, hop, hop, raz i dwa. I spokojnie powrót. I znowu dobiegnij, hop. Trzymaj równowagę, noga jedna ugięta w kolanie, druga również. Zrób sobie 2-3 razy i spokojnie zmieniaj nogę. Takie ćwiczenie na równowagę, koordynację. Łączymy szereg ruchów. Hop. I spokojnie sobie wracaj. Raz jedna noga, raz druga, żeby jednej nogi nie męczyć. Jak zrobisz to 2-3 razy, hop. Tak jak uważasz, najważniejsze, żeby ta noga jedna kręciła koła w jedną, w drugą stronę. I zmieniamy sobie nóżkę. Hop. Jedna. Hop. I druga. Tak jest. Hop. Dobiegnij. Tak. Już za chwilę będziemy zbliżali się do końca naszej lekcji, czyli te ćwiczenia będą za chwilę kończące, ale jeszcze hop, poćwiczymy, mimo że 20 parę minut już cały czas jesteśmy w ruchu. Wcale nie jest takie łatwe. Myślę, że ci, którzy ćwiczą, a teraz ćwiczą cały czas 20 parę minut biegu, to nie są ćwiczenia, które są wykonywane w miejscu, tylko cały czas wykonujemy je w ruchu. Świetnie. I ostatni raz na jedną, na drugą nogę. Hop. Tak jest. I jeszcze raz na jedną nóżkę. I świetnie. I znowu chwila odpoczynku, oddechu. Ćwiczenia w miarę dynamiczne. I znowu kolejne ćwiczenie, które będziemy wykonywali. Cały czas się poruszamy w przód i w tył. I teraz będziemy znowu robili ćwiczenie związane z naszą koordynacją, z równowagą. I będziemy dobiegali do naszej butelki. Postój, czyli stanie na jednej nodze. Raz, staramy się dotknąć jeden raz butelki, wyprostować do pozycji stojącej. Drugi raz, hop, pozycja stojąca i lekki powrót. I to samo wykonujemy drugiej. Dalsza noga stoi na jednej nóżce i staram się, hop, prawa. Stoję na lewej nodze, prawa ręka dotyka, stoję na prawej, lewa dotyka. I uwaga!
3, 2, 1, hop i dobiegamy sobie. Pozycja wyjściowa, hop. Lekko trzymamy równowagę. 1, hop, 2. Dwa razy myślę, że wystarczy. Idziemy. Lewa noga. Stań na początku. Spróbuj utrzymać równowagę. Dotknij. 1. Wcale nie jest łatwo. 2. I wracamy sobie. I hop. Stań na jednej nóżce, drugą ręką dotknij. Prawa, hop i lewa. I znowu dobiegamy. Utrzymujemy się. I hop, do góry. I znowu do góry. Świetnie. I dobiegamy. I raz. Widzicie, jak ciężko, szczególnie my tutaj jesteśmy na materacach, co nam troszeczkę problemów stwarza. Wy myślę, że na równej bardziej podłodze wykonujecie jeszcze lepiej. A my tutaj troszeczkę więcej się męczymy, ale czego się nie robi, żeby coraz lepiej ćwiczyć. I znowu dobiegamy sobie. Hop. Wyprostuj się. 2. Hop. I znowu. I 1. Hop. 2. I ostatni raz zrobimy sobie na jedną, na drugą stronę. Stajemy na jednej nodze, trzymamy równowagę. Hop. Utrzymujemy. 2. Do wyprostu. Pamiętaj, cały czas idziemy. Noga do wyprostu. Hop. 1. I 2. I teraz chwila oddechu. Ćwiczenia główne, czyli część główna skończona, spokojnie. Nabieramy sobie teraz oddechu. Do góry rączki i wypuść powietrze. Nabierz nosem wdech. Wypuść ustami. Powtórz jeszcze raz i wypuść. Spokojnie jeszcze sobie rozluźnij. Przeskocz z jednej nóżki na drugą, dorzuć do tego ręce, luźniutko. Hop, na dół, do góry, wszystko luźno. Nadgarstki, bym powiedział, wiszą, tak jak i tutaj nóżki, hop, galareta w łydkach, galareta w udach, luźno. Ja powiem, że popracowałem troszeczkę, jeżeli wy również, to super. Zapraszam na kolejne zajęcia. Do miłego zobaczenia. Cześć!